Mgły do nóg podchodzą, zabrać chcą nas w rejs. Będziemy witać noc, żeglując w chmurach. Nierealna podróż do nieznanych miejsc pozwoli nam dzisiaj zakochać się w górach. Znowu góry dymią, znów napoił je deszcz i sny o pogodzie rozsiewa cicho zmierzch.
Ty nagrywasz?
Mhm.
Mogę pozdrowić mamę? Pozdrawiam mamę, tatę, babcię i dziadka i dwie siostry i męża siostry.
Mam okulary na sobie.
Możecie kogoś pozdrowić.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Adasia.
Baco.
Adaś, Baco, twoje zdrowie.
Którego tu nie ma. Baco, żałuj.
Takie widoki. Niestety je zasłaniamy. Takie widoki jak my, to nie wszędzie.
Dni minionych ślad, rozsypane nuty, w trawach zbiera świerszcz, a w dolinie echo z innym echem gada. Znowu góry dymią, znów napoił je deszcz i sny o pogodzie rozsiewa cicho zmierzch. Znowu góry dymią, drzewa znów targa wiatr na ciemnym
To mądrze robię.
Wiewiórka przeszła przez autostradę!
No spoko, spoko, jeszcze ogrodzenie po drodze.
Dymią, znów napoił je deszcz i sny o pogodzie rozsiewa cicho zmierzch. Znowu góry dymią, drzewa znów targa wiatr, na ciemnym górskim grzbiecie księżyc wierzchem siadł.
Ktoś chce jeszcze kogoś pozdrowić, to śmiało. Machamy. Teraz możemy skakać. Ja sobie znajdę jakiś.
Mamo! Kocham cię.
Skaczesz.
Tato ciebie też.
Uwaga! 3, 4, start! Dobra, reszta się już wytnie.
Znów napoił je deszcz i sny o pogodzie rozsiewa cicho zmierzch. Znowu góry dymią, drzewa znów targa wiatr. Na ciemnym górskim grzbiecie księżyc wierzchem siadł.